Witajcie, drodzy youtubersi, moi widzowie i inni użytkownicy serwisu YouTube. Dzisiaj chciałem wam przedstawić filmik, który kręcę na żywioł, więc proszę wybaczyć wszelki nieprofesjonalizm, ponieważ nie miałem wcześniej go zaplanowanego. Kręcę go na żywioł, a ponieważ miałem długą przerwę na YouTube, za którą oczywiście serdecznie przepraszam moich widzów. No tak wynikło i nie mogłem no, korzystać aktualnie z serwisu. A więc, czemu nakręcam ten filmik? Chciałem wam przekazać informację, którą może niektórych zasmucić, a może również niektórych, nie wiem, uszczęśliwić. A więc skończyłem z Metinem. Tak, oficjalnie kończę z Metinem. Proszę już mnie nie pytać o różne serwery, czy on, czy off, ponieważ nie mam już żadnego, nikomu nie przekazałem. A jedyny serwer, jaki mogę polecić, to Xfinal mojego kolegi, w pełni spolszczony, ale przejdźmy do tego, co chciałem wam przedstawić. Przerzuciłem się na GTA San Andreas Multiplayer. Dlaczego? Uważam, że serwery typu roleplay, czyli prawdziwe życie, są naprawdę ciekawe. Dlaczego? No, możesz sobie tworzyć swoją postać, kierować ją w dowolnym kierunku, prawość, medycy, FBI, można mieć swoją rodzinę, auto, dom, pracę. A więc chciałem was wszystkich zachęcić do grania na serwerze, który preferuję i promuję. Oczywiście jestem tam burmistrzem miasta i naprawdę polecam. No jakie są plusy i jakie minusy? Może tak w skrócie opiszę wszystkie prace, zaczynając od tych dobrych. Zaczniemy od policji, czyli lspd, Los Santos Police Department, ale to tak już mniej potrzebnej wiadomości. No czym się zajmuje? No taka policja porządkowa, przepisy ruchu drogowego, kodeksy. No jak policja, no. No to policję można zaliczyć do takich dosyć lubianych. A jeszcze chciałem dodać, że ten serwer jest nowo otwartym serwerem, ma jeszcze dopracowywaną stronę internetową, którą też podam w opisie filmiku. Ale przejdźmy do następnej pracy. Następną pracą, jaką chciałbym polecić, no w sumie bardzo ciekawa praca, to jest CSI, kryminalny oddział, coś typu FBI. Ma naprawdę dużą siedzibę, ładną, fontanna i takie inne, naprawdę bardzo pracowane. Następna to jest rząd, tak zwany DMV również. To ja przewodzę tej frakcji i po prostu zatrudniam nowych ludzi na posady instruktorów, urzędników. Poszukuję również premiera i menedżera. No, zajmuję się wydawaniem licencji, dowodów. Też ciekawa praca, może trochę monotonna. No, ją się poleca ludziom, którzy nie lubią chodzić po mieście, nie lubią zapoznawać nowych miejsc, lubią siedzieć w jednym miejscu i stać za ladą i wpisywać te same komendy. Następną frakcją jest Scorpion Security. Co to jest? No, to jest tak zwana ochrona, jak u nas w Polsce, nie wiem, Juventus, czy Solid albo Servo. No, zajmują się ochranianiem na zlecenia. Nic tu, bo to nie jest zbytnio ciekawa frakcja, możemy przejść dalej. A następną pracą, jaką bym również polecał, jest sam RS, czyli jak u nas ostry dyżur. Jednym słowem, jedyny szpital na serwerze, tak jak na każdym serwerach. Mają do dyspozycji swoje pojazdy, karetki i inne przydatne pojazdy. Oczywiście wypłaty też są w zależności od jak dobrej frakcji. Następną frakcją, jaką bym również polecił, jest tutaj, o właśnie, <clears throat> zaraz sobie przypomnę. Tak, jest jednostka specjalna SWAT. <coughs> Przepraszam. SWAT, no czyli jednostka antyterrorystyczna ma swoją bazę na zewnątrz, ze swoim polem treningowym. Ogólnie też fajna frakcja. Następną frakcją, jaką bym polecił ludziom, którzy naprawdę lubią pisać, to jest Sun News, tak zwane radio. Radio, siedzisz, to jest stacja radiowa, która posiada też bardzo duży asortyment sprzętu, jak i pojazdów. Mają swój helikopter i jak dobrze pamiętam, chyba są zaopatrzone w swoje wany. No to przeważnie pisze się wiadomości. Stąd to jeszcze Sanitary. Nie polecam, znaczy no polecam, ale to jest po prostu firma sprzątająca miasto.
Przejdźmy teraz do może organizacji przestępczych. Pierwsze na mojej liście tutaj jest TOA, czyli gang, który tworzą truckerzy, czyli ludzie przewożący tymi różnymi tirami różne rzeczy. Następna mafia, którą przedstawię, jest bardzo popularna i istnieje w prawdziwym życiu. Jest to nic innego jak włoska mafia La Cosa Nostra. Można sobie nawet wpisać w Google, pogoglować, że no jest ta mafia w rzeczywistości. Następna jest japońska mafia Yakuza. Nie wiem, nie sprawdzałem, nie wiem, czy jest w prawdziwym życiu. Następna na mojej liście jest Hack TV, zwana również jako Hitman Agency, czyli nic innego jak zabójca na... <coughs> Przepraszam. Jak zabójca na wynajem. Następna to rosyjska mafia, taka zwykła mafia, nie wiem, no pewnie nie jedna mafia jest taka na świecie. Reszta to gangi Grove Street, czyli nasz główny bohater w single playerze, do niej należy, czyli zieloni, Ballas fioletowi, Warriors Las Ost Aztecas, nowe... <coughs> Przepraszam. Ostatnio mnie bierze trochę zapalenie oskrzeli, no ale da się wytrzymać. To jest nowo utworzony gang, też taki niezbyt popularny, ale jak to komuś zależy, chce zostać liderem, bo jak widać jest jeszcze brak postów, można zostać. Los Santos Vagos, czyli jak w single playerze żółci, tak? Też sprawiali naszemu głównemu bohaterowi niejedne problemy. Hot Girls, nic innego jak żeński gang w naszym mieście Los Santos. Że polecamy wszystkim kobietom, które będą również grały na tym serwerze. No to wszystko. Chciałem Wam naprawdę polecić ten serwer, bo uważam, że takie modyfikacje to rzadko można spotkać. Różne modyfikacje w mieście, jakich nie ma ani w single playerze, ani na innych serwerach. To jest po prostu naprawdę coś. No ja będę chyba kończył. No to jak któryś z moich widzów lub inny youtuber będzie potrzebował jakiejś pomocy, w tej chwili zapraszam na Skype'a. Mój login to killercam1, zaraz pokażę. Jest to... Napiszę tutaj, bo po prostu mi się już nie chce.
To jest mój login do Skype'a, jakby ktoś chciał mnie dodać.